Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Kardasz. Jestem doktorem nauk przyrodniczych i od kilkunastu lat zajmuję się badaniami nad biologicznie czynnymi substancjami i fitoremediacją, a ponadto popularyzuję wiedzę w mediach, w telewizji i w radio. Zapewne Państwo zadają sobie pytanie, dlaczego teraz coraz częściej słyszymy o suplementacji. I by odpowiedzieć sobie na to pytanie, warto zapoznać się, jaka jest różnica między lekiem a suplementem. Otóż lek jest koniecznością wynikającą z faktu zagrożenia zdrowia lub życia. Natomiast suplement, od terminu suplementare, uzupełnić, uzupełnia nieodzowne dla prawidłowego funkcjonowania organizmu czynniki, w tym również biologicznie istotne białka, tak zwane egzogenne, których sam organizm nie jest w stanie sobie dostarczyć. A odpowiedź na to, że świat współczesny nie dostarcza nam wszystkich tych składników w dostatecznej ilości, znajdziemy przede wszystkim w monokulturowej uprawie zbóż, w ogóle roślin, jak też w monokulturowej hodowli zwierząt. Po pierwsze, na areałach dużej powierzchni uprawowej, chociażby pszenicy, konsekwentnie rok rocznie dostarcza się nawozów po to, żeby te rośliny mogły funkcjonować. Ostatecznie ziemia jest przenawożona, a chemia trafia do naszego organizmu. Podobnie jest z hodowlą zwierząt. Chcąc, by w krótkim czasie uzyskały właściwą masę, dozuje się określoną ilość hormonów, a te hormony wraz z mięsem trafiają na nasz stół, rozregulowują nas, nasz układ hormonalny. Jeżeli jeszcze zauważymy, że my sami wprowadzamy złe nawyki, w kuchni przewaga słodkich produktów lub przetworzonych produktów tłuszczowych i jeszcze podsmażonych. Nieracjonalny styl życia, obfitujący w gonitwę, w stres, sięganie po używki i brak wypoczynku. Jakby tych nieszczęść wszystkich było nie dość, dochodzi do tego zanieczyszczenie środowiska, dozowane nam sukcesywnie każdego dnia przez przemysł, nawet przez wysoko przetworzoną technologię. I w tych okolicznościach nie ma możliwości, żeby z produktów spożywczych, które kiedyś, trzydzieści czterdzieści lat temu, miały właściwą ilość składników odżywczych, chociażby witaminy C, dzisiaj mogło przykładowe dziecko uzyskać taką ilość jak trzydzieści lat temu. Statystyka mówi, że zawierają one o czterdzieści procent mniej istotnych składników. A więc ilościowo, gdybyśmy chcieli je uzupełnić zjadając coraz tą większą ilość, dla przykładu jabłka, by zaspokoić zapotrzebowanie na witaminę C, byłoby to fizycznie niemożliwe. Tak więc widzą Państwo, że suplementacja we współczesnym świecie jest koniecznością. I są produkty, Typu suplementów złożonych, kompletnych, pozyskanych z najwartościowszych produktów, w stu procentach gwarantujących jakość uzupełnienia tych czynników, które są potrzebne naszemu organizmowi. Takim produktem jest suplement DuoLife. Tym bardziej wartościowszy, że wspomaga odrębnie metabolizm dnia od metabolizmu nocy, co jest diametralnie większą korzyścią niż jednostkowe wspomaganie. Nie tylko daje pogodę ducha, ale również gwarantuje właściwą jakość funkcjonowania wątroby. Glutation bowiem jest tym czynnikiem, który w nocy syntetyzuje się w naszym organizmie, ale kiedy jest jego poziom właściwy, to również poziom dopaminy pozwala nam radośniej patrzeć na świat, równocześnie jesteśmy odporniejsi na wszelkiego rodzaju zagrożenia środowiska. Natomiast w dzień suplementacja podwyższa naszą sprawność psychomotoryczną, tak byśmy mogli realizować ambitne zadania.